Cześć! Parę dni temu starałam się znaleźć to, co innym się udało. Natomiast mi się to wtedy nie udało. <laughs> Zapraszam Was na unboxing paczki od widzki, od Patrycji. Na Instagramie pokazywałam moje zmagania oraz moje próby znalezienia tej rośliny oraz pokazałam to, że nie udało mi się znaleźć. A wtedy cała na biało weszłaś Ty, a właściwie weszły dwie Ty. Otóż napisały do mnie na Instagramie dwie widzki i zaproponowały mi podzielenie się swoją rośliną. Jedna z nich napisała, to znaczy pokazała mi, że mogłaby mi odciąć ze swojej rośliny, ale ja po prostu no nie miałam serca z takiej niedużej rośliny e, jeszcze zabierać komuś część pędu, więc bardzo, bardzo podziękowałam i z tego miejsca Ci bardzo dziękuję, że chciałaś się ze mną podzielić. E, I druga widzka do mnie napisała i e, powiedziała, że ma dwie takie rośliny i jeżeli e, bardzo chce ją mieć, to ona się ze mną w ogóle podzieli całą rośliną. No więc ja w ogóle jestem, jestem w szoku, że, że ponownie coś dostałam od tak naprawdę obcej osoby i jest mi bardzo ciepło na sercu, że taka sytuacja się wydarzyła. I zobaczcie, nie dość, że dostałam roślinę, to ona jest jeszcze w takim pięknym pudełku. Nie powiem Wam, czy to są rysunki, czy pieczątki, ale no przyznaję się, że tak zapakowana paczka, tak zapakowaną paczkę zupełnie inaczej się otwiera. Jakby to tutaj otworzyć? Patrycja mi napisała, że to jest jej pierwsza paczka roślinna, którą wysłała i żebym jej koniecznie dała znać, jak, jak ona dotrze. Natomiast jak Wy widzicie ten odcinek, to ja już dawno zdałam Patrycji znać, że, że na pewno wszystko jest w porządku. A teraz musicie trochę pooglądać, jak ja się męczę z tą paczką, ale ja się zawsze męczę z paczkami, także to, to na pewno nie jest dla Was nic nowego. E, dobra, fajnie, że użyłaś papierowej taśmy. Powiedziałam Patrycji, że chętnie bym się z nią czymś podzieliła, ale no teraz no mam wciora w mieszkaniu, więc póki co wstrzymuję jakiekolwiek wymianki, sprzedaże i tak dalej. E, natomiast jak tylko się wykaraskam z tego, to Patrycja, możesz być pewna, że coś ode mnie do Ciebie poleci. Na sto procent. O, zaraz, a to jest jakaś... A! Dobra, wiecie co? Tak, z przodu jest taka ładna kartka, a w środku jest e, list do mnie. E, ale to sobie teraz przeczytam na, na cicho, nie na głos. O! O, O! Wiecie, to są dwie rośliny. Dopiero jak tutaj przeczytałam, druga roślina. Ej, dziewczyno! E, bardzo Ci dziękuję za tę kartkę. I właściwie już nieważne, co będzie w tych roślinach, bo, bo ta kartka przebiła <laughs> wszystko. Ale, ale ja wiem, że Wy się tutaj zebraliście dla rośliny, nie dla, dla roślin, nie dla moich wzruszeń, więc, e, więc, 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 więc sprawdźmy, co tutaj jest. Zobaczcie proszę, że tutaj są dwie rośliny. Okej. Patrycja zapakowała tak, jak e, napisała, że zapakowała e, e, z użyciem tego, co miała w, w domu, więc... A ja się w ogóle nie mam do czego przyczepić. Tutaj jest dużo... <gasps> O, jaka ładna! Chciałam powiedzieć, że jest dużo tego, jest fajnie. O ja! Ale ona jest piękna! O! O kurde! Eee, no dobra, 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 dobra. Już Wam pokazuję. Scindapsus. Eee... <laughs> Czekajcie. Scindapsus Silver Princess. Nie. Ja mam zawieruchę, znaczy zawieruchę, zawiechę. Przecież ja tego szukałam w piątek. Boże, poczekajcie, zgłupiałam. Dobra. Zobaczcie, jak jest piękne. Zobaczcie, ile tu jest srebra. <gasps> Dobra, strasznie ci się dziwię, że chciałaś się tym podzielić, bo ja bym chyba się tym nie dzieliła. Serio. <laughs> No dziewczyno. No wariatka. <gasps> Dobra, zwariowałaś. Naprawdę zwariowałaś. E, słuchajcie, no dostałam jeszcze jednego Scindapsusa, e, którego bardzo lubię i do którego mam taką słabość. E, ja go sama sobie kupiłam na jesieni na O L X-ie, był o tym odcinek. Dostałam również tego Scindapsusa na trzydziestkę, więc zagęściłam, zagęściłam moją sadzonkę i teraz dostałam jeszcze jednego, ale on na sto procent pójdzie do nowej doniczki. Aaa, zobaczcie! Scindapsus Dark Form.
Dwie przepiękne rośliny. Patka mi napisała, że już przesadziła je do swojego bigosu, który jest bardzo przepuszczalny, bo ona jest dużym przelewaczem. U scindapsusów to jest, to jest dobra myśl, ponieważ scindapsusy nie lubią siedzieć w mokrym podłożu, one właśnie lubią sobie przeschnąć pomiędzy podlewaniami. Bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję. No dobra, ja zabieram się za szukanie miejsca dla tych wspaniałych roślin. No i w sumie już jakby brak mi trochę słów. E, bardzo Ci dziękuję. <laughs> Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję i tak jak mówiłam, jak tylko już tutaj uporam się z wciorem, to postaram się też coś fajnego dla Ciebie przygotować. Także e, będzie jeszcze paczka zwrotna. Mam nadzieję, że nowe rośliny się u Ciebie odnajdą. Chociaż napisałaś mi, że, że starasz się trochę teraz mieć mniej roślin, ale to dogadamy się jakoś, coś, coś tam wykombinujemy. Dziękuję również drugiej widzce, która chciała się ze mną podzielić swoją rośliną. No tak jak mówiłam, nie chciałam Ci zabierać takiego, takiego malucha. Chciałam, żeby, no, żeby po prostu u Ciebie rósł, żeby była tu większa roślina niż jakiś taki, żeby Ci został sam maluch, więc, więc stąd taka decyzja. A poza tym dziękuję Wam za to, że dzisiaj byliście ze mną. Zbliżamy się do pierwszych urodzin kanału, ale o tym więcej może powiem w odcinku weekendowym, bo oczywiście w weekend również się widzimy. Przygotowałam dla Was fajny temat. Temat, o który poprosiła mnie moja prywatna koleżanka, więc mam nadzieję, że e, będzie przydatny dla Sylwii i będzie przydatny dla Was. To już naprawdę koniec i jak zwykle dawno tego nie mówiłam, nie wiem, czy zauważyliście, dawno tego nie mówiłam. Życzę Wam dobrego dnia i dobrego popołudnia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa, pa!